O konflikcie Joanny Opozdy z jej byłym partnerem, Antonim Królikowskim, nie przestaje być głośno. Joanna postanowiła odpowiedzieć na zarzuty byłego partnera. Znana aktorka, jak się okazuje, nie może liczyć na wsparcie finansowe od ojca małego Vincenta. Aktorka dała też znać, że to właśnie ona prosiła, aby jego rodzina nie pokazywała wizerunku dziecka. Przypomnijmy, że była para już od dawna, od kilku miesięcy prowadzi ogromny medialny spór o swojego synka Vincenta. Jeszcze rok temu Joanna Opozda i Antoni Królikowski stanęli na ślubnym kobiercu, jednak to małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Po krótkim czasie okazało się, że tuż przed narodzinami małego Vincenta Antoni zdradził Joannę z sąsiadką. Jak się okazuje, pranie brudów nie kończy się, jeżeli chodzi o temat tej pary. Ostatnio nawet doszło do zaostrzenia tego konfliktu. Była para kłóci się o alimenty, widzenie się z Vincentem, a nawet o pokazywanie jego twarzy w mediach społecznościowych. Według jednego z tabloidów Antoni Królikowski udał się w tej sprawie do prawnika. Zgodnie z serwisem Super Express, aktor przygotował dla Joanny Opozdy wezwanie do zaprzestania angażowania dziecka do różnych kampanii reklamowych zamieszczanych na profilu aktorki. Ponadto aktor stara się również o sądowne uzgodnienie widzeń. Ponoć Joanna Opozda wciąż utrudnia mu kontakt z synem. Serwisowi Antoni Królikowski zdradził. Niestety, widuję Vincenta dużo rzadziej, niż bym chciał, ale wierzę, że to się zmieni, bo bardzo chciałbym uczestniczyć w jego życiu. W końcu jestem jego ojcem i zawsze nim będę. Joanna Opozda nie pozostała obojętna wobec tego wyznania i szybko wyjawiła, że Antoni Królikowski nie płaci alimentów na syna. Antek nie płaci alimentów od kilku miesięcy. Wyczyścił wszystkie konta bankowe, żeby uciec przed komornikiem. Na tę chwilę jestem jedyną osobą, która utrzymuje synka. Cała opieka również spoczywa na mnie. Była to wypowiedź dla serwisu pudelek kropka p l. Joanna Opozda odniosła się również do pojawiania się małego dziecka w sieci. To ja poprosiłam rodzinę Antka, żeby nie pokazywali twarzy mojego synka. Nikt nie musiał mnie do tego namawiać. To moja decyzja, która wynika z osobistych przekonań. Mój mąż, zamiast interesować się synem i uczestniczyć w jego życiu, woli atakować nas w mediach, co jest w moim odczuciu karygodne. Dajcie znać, czy waszym zdaniem słuszne jest, bądź nie, pokazywanie twarzy dziecka w mediach społecznościowych przez znane osoby. Dajcie o tym znać w komentarzu i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, aby nie ominął Was żaden news.